Czas na szybką, ciekawostkową wrzutkę, zapewne pierwszą z wielu, jakie się na tym kanale pojawią. Dokładnie tydzień temu opublikowałem krótki materiał dotyczący obecnych w Starfieldzie easter eggów ze Skyrima. I choć na liście znalazły się trzy pozycje, to jednak okazała się ona niekompletna. Fani odnaleźli kolejne nawiązanie tego typu i już za chwilę Wam je pokażę. Na wstępie powiem, że nie wiem, jak mogłem to przegapić. Byłem w tej lokacji, robiłem tutaj jedno z zadań frakcyjnych, ale ten kąsek zwyczajnie mi umknął. Znajduje się on na kosmicznej stacji Klinika w układzie Narion, a lokację odwiedzimy obowiązkowo, jeśli będziemy wykonywać misję dla kolektywu Wolnych Gwiazd. Gwoli ścisłości jest to zadanie o nazwie Pierwsza Pomoc. To właśnie na tej stacji, tuż obok magazynu, wisi obraz, który na pierwszy rzut oka kojarzy się ze Skyrimem. Widzimy na nim pokrytą śniegiem górską krainę, a w powietrzu coś, co przypomina smoka. Wiele osób uważa, że mamy tutaj ewidentne nawiązanie do niemal dwunastoletniego już hitu Bethesdy i ja się z tą opinią zgadzam. Inni próbują z kolei zanegować obecność tego easter egga i twierdzą, że to nie smok, ale statek kosmiczny. Swoje zdanie podpierają tym, że żaden z obrazów w tej grze nie odwołuje się do innych dzieł popkultury, więc ten nie może być wyjątkiem. Skomentuję to tak. Może. Grałem w Starfielda prawie dwieście godzin, widziałem chyba wszystkie obrazy, jakie zdobią ściany w tej grze, ale tego omawianego poza kliniką nigdzie. Poza tym zawiera on znacznie więcej szczegółów od innych bohomazów. Choć ta plama budzi wątpliwości, kiedy się do malowidła zbliżymy, to jestem przekonany, że o pomyłce nie ma mowy. Jest to smok. Moim zdaniem celowo wykonano ten obraz tak, żeby ze Skyrimem się kojarzył. Zdanie zmienię tylko wtedy, jeśli zanegują to deweloperzy. Wrzutka miała być szybka, więc tutaj zakończę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej ciekawostek na tym kanale, zarówno w formie krótszej, jak i dłuższej, to dajcie znać w komentarzach. Przyjrzyjcie się też obrazowi i ocencie sami, czy jest to Skyrim, czy nie jest. Dziękuję Wam za uwagę.